Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. Przechodzimy do kalendarza makroekonomicznego. I teraz tak, mamy o godzinie 8 w Niemiec inflację producencką, potem mamy <clears throat> ważne dane z Polski o 14 <clears throat> produkcja przemysłowa, sprzedaż detaliczna. Następnie ze Stanów o 14:30 indeks Fed z Filadelfii, wniosku ze chwilę bezrobotnych. 17:30, 18:30 wystąpienie publiczne szefa Banku Anglii. Przechodzimy do głównych instrumentów. Na kontraktach na S&P 500 nie udała się próba przełamania oporu w rejonie 2,345. Doszło do spadku. Tutaj mamy ważne wsparcie. W krótkim terminie oczekuję ruchu w górę. Przełamanie oporu na poziomie 2,345 generuje sygnał do ataku na ten bardzo ważny, kluczowy opór 2,359, 2,365. Jeśli uda się go pokonać, wtedy wracamy na tegoroczny szczyt, jeśli nie, i potem będzie spadek, przebicie od góry poziomu 2,345, grozi nam powrót na ostatnie dołki. Rynek niemiecki jest słaby. Nieudana próba przebicia oporu na poziomie 12 075 skutkowała spadkami. No i myślę, że na dzisiejszej sesji trzeba się przygotować na to, że możemy mieć atakowane wsparcie bardzo ważne, silne między 11 915 a 11 930. Myślę, że wsparcie zostanie obronione i dojdzie do jakiegoś mocniejszego odbicia. Teraz przechodzimy do rynku polskiego, który wczoraj był bardzo mocny. Doszło do przebicia na wykresie kontraktów na WIG20 oporu na poziomie około 2242, zamknięcie wysokie 2273 na tych lokalnych szczytach. Prawdopodobnie będzie jakieś cofnięcie, ale <clears throat> w dalszej perspektywie strona popytowa zapewne będzie atakowała tutaj ten tegoroczny szczyt na poziomie około 2295. Przechodzimy do euro-dolara. Tutaj żeśmy mieli spadki, dotarliśmy do 38% <clears throat> zniesienia wzrostu z tego dołka do tego szczytu. W krótkim terminie być może będziemy, prawdopodobnie będziemy atakowali te ostatnie lokalne szczyty w okolicy 1,0736. Próba ich przełamania może się nie udać, w efekcie rynek może się tutaj cofnąć. No i tak, scenariusz spadkowy zaczyna się wtedy, kiedy rozpoczyna się, kiedy dojdzie do rozbicia wsparcia w okolicy między 1,0670, 1,0680, to jest ta tutaj czerwona linia. Natomiast jeśli byśmy się utrzymali powyżej tych wsparć, to można byłoby oczekiwać tego, że kurs euro-dolara będzie szedł w górę. Teraz tak, wykres dolara do złotego wygląda w ten sposób, że mieliśmy wczoraj dosyć mocny ruch w górę. No i oczywiście te dane, które się pojawiają dzisiaj z Polski po 14, sprzedaż detaliczna i produkcja przemysłowa będą bardzo istotne i jeśli byłyby na przykład gorsze od oczekiwań, one mogą spowodować osłabienie złotówki, jeśli będą lepsze od oczekiwań, umocnienie, ale wydaje się, że te oczekiwania chyba i tak są na dosyć wysokim poziomie, więc chyba raczej ryzyko stoi po stronie niższych odczytów, ale to się oczywiście przekonamy o godzinie 14. Teraz przechodzimy do sytuacji na wykresie złota. Na złocie doszło wczoraj do spadków. Zaatakowaliśmy wsparcie między 1279 a 1276. Mamy tutaj niewielką konsolidację. Myślę, że z tej konsolidacji wyjdziemy górą. Będzie jakiś ruch wzrostowy. Opór najbliższy jest na poziomie 1291 i silny na 1294. No i wreszcie przechodzimy do ropy. O ropie mówiłem tutaj od wielu dni, że czekają nas tutaj spadki. <clears throat> Mieliśmy wczoraj mocny ruch w dół. Okazało się, że <clears throat> cały ten ruch wzrostowy poziomu 47,10 został zniesiony już prawie o 50%. Doszło do odbicia, no i myślę, że po tej dużej przecenie powinniśmy teraz liczyć na jakieś odreagowanie wcześniejszych spadków. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.